Witam wszystkich bardzo serdecznie, AquaManiaK z tej strony. Moi drodzy, dzisiaj taki malutki unboxing, ponieważ zamówiłem sobie parę rzeczy z Polski. Dotarło do mnie to w zasadzie dzisiaj, ale no tydzień temu zamówiona paczka, także długo nie czekałem, ze sklepu Rośliny Akwariowe. Bardzo fajny sklep, kontakt z właścicielem, wszystko ekstra. Słuchajcie, no wyciągamy pomalutku wszystkie rzeczy. Są to oczywiście testy wody, a w zasadzie to są uzupełnienia do testów. Właśnie, słuchajcie, ja tutaj sobie przygotowałem, żeby Wam pokazać. Kiedyś kupiłem sobie coś takiego jak, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, walizeczka do testów z jakimiś tam podstawowymi testami. Ja wtedy jeszcze nie miałem za bardzo pojęcia o tym, jakie testy są mi potrzebne w akwarystyce roślinnej i tak dalej, i tak dalej. I kupiłem sobie coś takiego, jest to Aquaset 1. Jeśli chcecie zakupić lepszą walizeczkę właśnie jeśli chodzi pod rośliny, to proponowałbym sobie kupić Aquaset 2, dlatego że tam prawdopodobnie, ja nie pamiętam jaki skład, jakie testy są zawarte w tamtej walizce, ale myślę, że więcej. Na pewno będzie i co tu mamy? Na pewno będzie, bo żelazo jest też w tej, ale na pewno będzie wapń, magnez i na pewno będzie potas. A takie rzeczy jak na przykład NO2, czy amoniak, czy azotyny, ja tak naprawdę z tych testów tą walizkę mam chyba 4, czy czwarty, czy piąty rok już leci, a tak naprawdę te testy są wywalone już dawno temu do kosza. Może dwa razy przetestowałem wodę na amoniak i azotyny, bo tak naprawdę rzadko się to robi. Zwykle po restarcie czy po założeniu nowego zbiornika. Także jeżeli macie taką walizeczkę, to wystarczy, że sobie będziecie zamawiać coś takiego jak refill testów i tutaj nie ma na przykład tak, co my tu mamy? Na przykład test na żelazo. Dostaniecie tylko taką buteleczkę. Ale widzę, że tutaj zmienili, bo tam łopateczka była inna. Dobra, ale jeśli chodzi o kartkę z odczytem, z kolorami, no to już macie w tej walizce, także tutaj już niepotrzebnie. A testy, jeśli chodzi o ocenę tych refili, są dużo tańsze niż pełne testy. Dobra, lecimy dalej. Mamy tutaj test na żelazo, test na potas, którego dawno nie robiłem. Wapń, magnez, którym się kończy, to odkładamy. NO3, PO4. Wszystkie testy, które mamy. I tutaj zbliżamy się tak naprawdę do fajniejszej rzeczy, czyli mineralizator Qualdropu. Wszędzie, gdzie nie wejdę na fora, koledzy, internety i tak dalej, i tak dalej, powiadają, że jeżeli myślicie na poważnie o akwarystyce roślinnej, to przydałby Wam się dobry mineralizator, jakim jest na przykład Qualdrop GH plus One Plant. Stosunek wapń-magnez 4 do 1. Poza tym nie wiem nic na temat tego mineralizatora. Nie wiem, czy tam jest zawarty sód. Wiem tylko, że podnosi GH, KH zostaje na stałym poziomie, czyli no 0, po prostu 0 KH. Ja będę chciał mineralizować sobie wodę o 5 stopni w górę. Moja kranówka ma 1, ale no to tak wyjdzie, że będzie 6. Myślę, że to będzie około 25 do 30, w sumie z kranówką 30 wapnia i 6 magnezu. Tutaj mamy oczywiście jakieś dwie miareczki. Jedna większa, druga mniejsza. Nie skupiałem się nad tym, jak to dozować i tak dalej. Ja będę musiał sobie poczytać, co z czym się je. Miareczka taka też jest. Zobaczymy, czy to będzie łatwe w stosowaniu, ponieważ widzę już, że to jest jakaś taka zawiesina. I to trzeba będzie pewnie zbełtać. No mocno nie chciałbym tego bełtać, bo nabierze baniek i to dozowanie nie będzie miarodajne. Ale dobra. Oczywiście chyba dzisiaj zrobię sobie podmiankę i od razu przetestuję ten mineralizator. Znaczy od razu przetestuję. To nie jest tak, że od razu zobaczę, jak to działa, nie? Oczywiście AquaManiaK kupił sobie zapas na dłuższy okres. I jeszcze jeden. I teraz coś, Na czym też zależało mi bardzo, żeby zacząć szybko to stosować. Ja to jest, od razu już zaspoileruję, że to są nawozy mikro. Ja cały czas stosuję Intermag plus czelat żelaza 13%, ale za każdym razem jak mierzę sobie żelazo, to wychodzi mi 0 w supie wody. I teraz nie wiem, czy ja za mało stosuję tego żelaza, czy jest tak ten czelat niestabilny, tak to żelazo jest niestabilne, że od razu wytrąca się z wody i po prostu nie mogę tego zmierzyć. Dlatego postanowiłem sobie zamówić coś takiego. Zaraz otworzę. Zaraz otworzę i zobaczymy. Firma Azoo. To nie jest absolutnie reklama, bo ja nie wiem, czy te nawozy działają, czy nie. Jeśli macie jakieś doświadczenie z tymi nawozami, ale zapakowali. No nieźle. Chyba źle się za to zabrałem. Jeśli macie jakieś doświadczenie z tymi nawozami, to prosiłbym Was o komentarz pod filmem, czy w ogóle działa to. I to jest tak. Tu mamy Azoo Trace Element. To jest nawóz podstawowy. Ogólnie z tej firmy Azoo tam jest kilka tych nawozów. Tam nawet kusiło mnie, żeby kupić sobie, już nie pamiętam dokładnie nazwy tego nawozu, ale tam było, że niby, że bardzo wybarwia czerwone rośliny i nawet zielone robią się czerwone, <laughs> no ale jak przeczytałem sobie skład, był tam i potas, i magnez, wszystko tak naprawdę, co ja nie chciałbym, żeby było w nawozie mikro zawarte, ponieważ ja to wszystko sam dozuję. Raz, że idzie to z mineralizatorem, a dwa, że na przykład potas osobno sobie tyle, co mi pasuje, sypię do podmienianej wody i to ma to grać po prostu. Jak ja mam jeszcze zastanawiać się dodatkowo, co jest w nawozie i ile tego potasu idzie i tak dalej, nie chcę po prostu kombinować. Dlatego kupiłem sobie coś takiego jak Trace Elements. To jest nawóz. Wszystkie te śladowe mikroelementy bez makroelementów, same mikroelementy, bez potasu, bez magnezu i tak dalej, i tak dalej. Także to jest nawóz dla tych, którzy sami sobie mineralizują wody, sami uzupełniają potas i tak dalej, magnez i tak dalej, i tak dalej. Także to jest fajne. Później będę sobie czytał, jak to dozować. Mam nadzieję, że z tą buteleczką pójdzie mi szybciej.
No, widzicie, AquaManiaK się nauczył, <laughs> jak otwierać butelki. I drugi nawóz mikro. Daliby coś ekstra, co? Ale gdzie tam? Wszystko. I drugi nawóz, który sobie kupiłem, jest to nawóz żelazowy. I tu ciekawostka taka, bo nie chcę tutaj teraz zabierać czasu na antenie. A tu jest jakiś polski opis. Do akwarium roślinnego rafowego i stawu. Dozowanie 10 ml na 100 litrów wody po każdej cotygodniowej podmianie. Wstrząśnij przed użyciem oczywiście. Dodaj w miejscu wypływu filtra. Jedna nakrętka równa się 20 ml. Mały kubek wewnątrz nakrętki 5 ml. Ciekawe. Nie wiem, będę czytał jeszcze opis po angielsku. Widzę, że jest fajnie, że jest po angielsku chociaż. No, znalazłem opis na stronie sklepu akwarystycznego 2 miliony 400, <laughs> że dodaj coś w tym stylu, że dodaj 10 ml do akwarium tegoż specyfiku, a żelazo podniesie ci się o 1,400 coś tam ppm. Trochę dużo, tak mi się wydaje przynajmniej. A zaraz, tutaj też widzę. No, że dodać, no to dużo tak naprawdę. Czyli okazuje się, że ja tak naprawdę tego żelaza, jeśli ja podawałem do swojego akwarium 0,8 tygodniowo, czyli wychodzi, że ja grubo za mało dodawałem żelaza. No zobaczymy, jak to będzie działać w każdym razie i po kilku tygodniach pokażę Wam, czy działa, czy nie. Ja się biorę teraz za robotę. Was zapraszam już na następny filmik. Trzymajcie się, cześć.